Witajcie w Domu Starców, w programie poświęconym grom starszym. Dzisiaj witamy pierwszy na jego łamach błąd w systemie, bo wskutek długo-weekendowych zawirowań i problemów logistycznych naszym gościem będzie nie Franco, a Magic Carpet, z czego osobiście bardzo się cieszę, mam nadzieję, że wy również. W tle widzicie fragmenty filmu Top Gun, bo dzisiejszym tematem numer 1 jest latanie. Zaczynamy.
You know, I want to just say one thing to you, and that's the word interactive. Surely
Bla bla bla. Peter Molyneux. Jeśli interesujecie się branżą gier od kuchni, wówczas z pewnością znacie tego pana. Obecnie trzymany jest on w kriokomorze na strychu przez Microsoft i wyciągany na specjalne okazje, kiedy to zaczyna opowiadać niestworzone rzeczy o nowatorskich elementach gier, innowacji i tak dalej.
And what if you leave with anything today, then leave with this thought. What designers
Po czym robi kolejne Fable. Mnie bieżące owoce jego pracy średnio rajcują, ale trzeba przyznać, że koleś na status guru naprawdę sobie zasłużył. Bo Molyneux jest jednym z głównych założycieli firmy Bullfrog, w której studiach narodziło się wiele rewelacyjnych i rewolucyjnych produkcji. Na przykład pomysł na tak zwaną God Game, czyli grę, w której wcielaliśmy się w istotę boską. Ten gatunek reprezentują takie hity jak seria Populous, Powermonger, czy później już z innej stajni Black and White. A to w sumie tylko część długiej listy przebojów, w których maczał palce pan Molyneux, bo są tam jeszcze Syndicate i Dungeon Keeper. Będziemy mieli o czym gadać. Ale dzisiaj Magic Carpet.
Of restoring the world to equilibrium. Do not be disheartened. You must return the realm to nature's order.
Chronologia. Mamy rok 1994, za płyty CD płaciło się jak za woły, a w Polsce ledwo co pojawiła się ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych. W takich to właśnie ciężkich warunkach Electronic Arts wydaje Magic Carpet. Gra ta ukazała się właśnie na płycie CD i miała dość wysokie wymagania sprzętowe, co nadrabiała zawartymi w niej pomysłami. Dla samego intra zapraszało się znajomych z dalekich okolic na pokaz. Jeśli chodzi o fabułę, ta po prostu była. Mieliśmy w niej świat rozdarty wojną magów, tłukących się o manę, czyli energię magiczną. My byliśmy uczniem jednego z nich, który wsławił się tym, że świat praktycznie rozniósł na strzępy. No i równowagę mocy przywrócić mieliśmy właśnie my. Tadami w ten oto sposób wylądowałem w świecie gry.
Musiałem stamtąd szybko uciekać, ale teraz już będę mógł wyjaśnić wam, o co w tej grze dokładnie chodzi. Muszę tutaj, jak powiedziałem, przywrócić równowagę mocy, a robię to w sposób prosty, mianowicie kumulując, zbierając manę rozrzuconą po danym świecie. Zacznijmy więc od ogółu do szczegółu. Manę zbieram w moim zamku, który na początku muszę sobie wybudować. Mogę to zrobić w praktycznie dowolnym miejscu. I najlepszym do tego miejscem będzie środek tego oto akwenu. Nad zamkiem pojawia się mój kochany balon, który manę będzie zbierał. Jak widzicie, gra zrealizowana jest w pełnym 3D. Mamy tutaj mnóstwo efektów, które nawet dzisiaj... Ojej, jakieś paskudztwo. Efektem tego, że mana porozrzucana jest po świecie, jest właśnie to, że na przykład zwierzęta, które je zaabsorbowały, robią się agresywne. Aby odzyskać manę, muszę po prostu uśmiercić dane biedactwo, a następnie manę zaznaczyć takim oto specjalnym czarem, dzięki czemu mój balonik będzie mógł ją zabrać i odwieźć do domu. Co najistotniejsze to fakt, że mój przeciwnik robi dokładnie to samo. Zwróćcie uwagę na paski, są bardzo istotne w górnym rogu ekranu. Serce to wiadomo zdrowie, kolejno mojego zamku, mojego balonu i mnie. A poniżej znajduje się ilość kumulowanej przez niej energii mana. Dobra, zacznijmy coś siekać. Dysponuję tutaj całą gamą różnych czarów. Niestety na tym poziomie nie ma najbardziej spektakularnych, ale na wyższych poziomach nie mógłbym tak spokojnie i w miarę relaksacyjnie opowiadać wam o tym, co tu się dzieje. Więc wyruszam na polowanie, zagłębiając się w świat gry. Najlepiej będzie znaleźć jakąś... O, jakąś bestię. Na przykład ta przerośnięta dżdżownica z pewnością będzie... O! Źródłem wielu kulek energii mana. Tutaj też zawładnięci energią ludzie. I mój wróg, który pasożytuje na mojej pracy. Sio. Lepiej tutaj poczekać na balonik. Zwróćcie jeszcze raz uwagę na efekty. Rok 1994, mamy odbicia, interakcje z wodą. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, kiedy naparzam w tą dżdżownicę. Smagam teren tutaj kulami ognia. On odpowiednio do zadawanych przeze mnie uszkodzeń odkształca się. Okazało się, że mój zamek już jest... przepełnił się, że tak powiem, i muszę go powiększyć.
Zamek drugiego poziomu. Można dojść do całkiem sporych rozmiarów zamków. To jest wyjątkowo wredna bestia. Smaga piorunami, ale i nagroda w postaci many jest odpowiednio większa. I to właściwie jest główna esencja Magic Carpet. Po prostu muszę skumulować odpowiednią ilość energii w danym świecie. Natomiast diabeł tkwi w szczegółach, ponieważ ta gra była i jest po prostu bardzo miodna. Mam tutaj absolutną swobodę przemieszczania się. Jest to taki typowy... Świat jest reprezentowany w takim bardzo typowym stylu Bullfroga. Jest to zamknięta kula, czyli poruszając się, rzućcie okiem na mapę, mogę go po prostu oblecieć naokoło. Zostało to potem uwypuklone w trzeciej części gry Populous. A tutaj armia opętanych przez manę ludzi. Zaraz ich wyzwolę. Czy można nazwać Magic Carpet strzelanką? Jak najbardziej, natomiast te elementy ekonomiczne, czy właściwie nawet poniekąd strategiczne, czyniły z niej pozycję wyjątkową. No i ten niepowtarzalny klimat. Zapoluję na balon wroga. O, jedna wielka kula many. Natomiast najlepiej już ulepszyć mój zamek. Ten morphing terenu zawsze robił wrażenie. Na tym poziomie mojego zamku bronią już ludzie z kuszami. Jest naprawdę w miarę dobrze zabezpieczony. Strasznie jestem ciekawy, bo nie udało mi się tego nigdy sprawdzić, jak ta gra sprawdza się w trybie multiplayer, ponieważ jak widzicie wprost została do niego stworzona. Przyjrzyjmy się jeszcze tutaj na chwilę grafice. Jak widzicie, woda wykonana została rewelacyjnie, nie ma tutaj żadnych shaderów, natomiast występują odbicia. Tak samo jest anti-aliasing, tutaj nazywał się po prostu wygładzaniem, jest efekt rozmycia, czyli blur. Sam silnik wykorzystywany był potem wielokrotnie w grach firmy Bullfrog, chociażby w Dungeon Keeperze, który był strategią poniekąd, w High Octane, która z kolei była wyścigami, Syndicate Wars.
Gra doczekała się kontynuacji, która przypieczętowała odejście pana Piotra z Bullfrog, ponieważ ogólnie pogryzł się z klimatem pracy w Electronic Arts, którzy narzucili mu przyspieszenie prac nad grą, przez co druga część Magic Carpet wydana została nieco niedopracowana, co nie zmienia faktu, że i tak była bardzo udaną produkcją, przynajmniej pod względem ocen, jakie wystawiali jej krytycy, ponieważ z tego co słyszałem, sprzedażowo poszło tak sobie. No ale potem pan Piotr założył Lionhead Studios, wyszło Black and White, a teraz pracuje nad Fable. Tymczasem mi udało się przywrócić równowagę mocy w tym świecie, mogę spokojnie kończyć.
Congratulations, Master Wizard. The world is restored to equilibrium.
I tak oto omówiliśmy sobie jedną z moich ulubionych gier zamierzchłych czasów, Magic Carpet. Na przyszły tydzień pozostaje nam ten nieszczęsny Franco, biedactwo. Drugim kandydatem jest Syndicate, chodzą słuchy o reaktywacji serii, więc można by się jej początkom przyjrzeć. Głosujcie jak zawsze w komentarzach. Ja dziękuję za wasz czas, miłego tygodnia, cześć!